Dzieci, wielki Bóg zapłać. 82 się modli z nami. Za chwilę dojedzie jeszcze kolejna grupa gości. Pustelnia wytrzyma. Pójdziemy na posiłek. Dzieci, pojemy, nacieszymy się. Dziękuję za waszą obecność, za waszą, dzieci, miłość, za to, że jesteście. Gdyby was nie było przy mnie, nie byłoby mnie też tutaj. Tak jak Pan Bóg mnie połączył z sobą, tak też i mnie połączył z tobą. Dał taką przedziwną łaskę dzieci wspólnoty. Czasami nie dziwcie się, że mi nery wyskoczą. Wyskoczyć co? Jadę na kajaki. Mam jubileusz teraz, następna impreza dzieci, mam SMS-a. Czy ksiądz nie zamieszkałby z żoną Michałka i z nim w pokoju razem? Rozumiecie, jak ktoś jest bardzo daleko ode mnie? Choć jest tak blisko mnie? Czy wy to rozumiecie, dzieci? Nawet temu facetowi nie odpowiadam, bo to jest aż niesmaczne. Ktoś, kto jest przy mnie i patrzy na mnie, na kapłaństwo przez swoje genitalia. Nieprawdopodobne, dzieci. Wiecie, jakie mam nieraz krzyże? Pani Agusia, czy ty rozumiesz? Jest ustalone, że na pielgrzymkach ja mam swój pokój i pani Agnieszka ma swój pokój. Ja muszę dla bezpieczeństwa siebie i waszego, a pani Agnieszka by miała orędzia. Nie da się. Choćbym nawet kogokolwiek posłał, bo czasami dla bezpieczeństwa daję panią Agnieszkę, to i tak pycha człowieka jest tak wielka, że osoba się specjalnie budzi i chce obserwować panią Agnieszkę, jak te orędzia wyglądają. Dzieci, to nie do opanowania, ale Bóg jest tak sprytny, że jedna mi dała świadectwo, no obudziła się, wpatrzyła się i zaraz usnęła i tak spała, że nie wie, kiedy pani Agnieszka z pokoju wyszła. No bo Bóg to musi zaciemnić, kapujecie? My mamy taką pychę nieogarnioną, po co ci to widzieć? I tak będziesz karmazynę opowiadała, i tak opowiesz po swojemu i zabijesz osobę. Po co to?
Dziękuję za wszystko. Mówię to do obecnych i nieobecnych. Wszystkie inicjacje, wszystkie ofiary, wszystkie modlitwy, wszystkie pielgrzymki, tu przybywanie. Dzieci, jak mi jest dobrze z wami. Dziś troszkę pęknąłem, bo ci załamałem się, wydaję polecenia i mam problem, gdzie to pomieścić, więc muszę, decyzje się zmieniają co pół godziny, bo nie wiem ile ludzi, co kompletnie, gdzie to wszystko zrobić, żeby się nacieszyć. Wariant ten jest na przepiękną pogodę, przynajmniej 15 stopni ciepła, my mamy 7 i leje. No, też się nacieszymy. Tylko to musi być już po mojemu, bo twoje myślenie, nie macie tego daru. To nie wasza wina. I czemu nie chcesz wysłuchać mojego rozkazu? Więc z radością się będę za was modlił. Każdą intencję przyjmę. Przemebluję tylko wieczernik. Jeśli ktoś podejdzie prosić mnie o inicjację poza kartką na wieczerniku, pozasystemowym, kosztuje to 200 zł kary na kielich. Bo mnie zmuszacie, żebym wył. Tam macie kartki, nie róbcie już tego więcej. Wy nie wiecie, jaki to jest wysiłek fizyczny i duchowy, modlitewny i wysiłek związany z uzdrawianiem i uwalnianiem. Wykradniecie wszystko, co jest we mnie w tym momencie. Nie mam żalu, bo taka jest istota posługi. Ale ja się muszę zregenerować. Ja już jestem w trumnie, a wy dalej. Panie Jagusiu, przypilnuj mnie. We czwartek wieczór w czerwcu zanosimy uroczyście mój telefon do sejfu, zamykamy. I już nie popatrzę przez 4 dni. Dzieci, nie da się. Mam telefony od najbliższych, którzy żądają ode mnie wykonania pewnych czynności, kiedy mam wieczernik. Oni po prostu nie rozumieją moje kapłani, nie doceniają, że tu jest praca, kapujecie? Po co mam się denerwować? Wyciąłem maile, komputer, teraz będę stopniowo wycinał dzieci telefon. Nie da się być, bo zawsze dla tych, co mają dostęp na zabaw, nie da się dzieci. Oni dalej cię wołają, ty jesteś przy ołtarzu, on dalej coś chce. Wiem, że ksiądz ma to robić, ale... No w takim razie wyłączam telefon. Więc za miesiąc na wieczerniku nie będzie telefonu. Nie da się unieść. Nie muszę kwiatków sadzić, nie muszę mieć winogron, nie muszę asfaltu robić, nie muszę mi z meblami przyjeżdżać. Po prostu oni wszyscy przylecieli w piątek, rozumiecie? Wszystko, co możliwe.
Gdybym nie miał świadka, pani, ona to jest nieprawdopodobne, dzieci. Nawet przemieszczanie się było cały czas utrudniane, żebym tylko miał zabraną godzinę snu, żebym nie był w tym czasie. Dzieci, kapłaństwem się cieszę. Jestem najszczęśliwszy na świecie. Bogu dziękuję. Jeśli, Panie Boże, dalej chcesz orać, oraj. Bo co mi pozostało? Jak jestem odpowiedzialny za to, że jeśli coś we mnie nie urodzi, to się w tobie nie urodzi? O, dzieci, to mnie nie interesują tam ogniska po drugiej stronie i grzanie tyłku. Za chwilę pójdziemy na procesję. Po procesji na każdego z was położę rękę i wykonam znak krzyża. Na początku się pomodlę ogólnie nad wami. Przed procesją dajcie mi tu klęcznik. Ja poprowadzę dwie modlitwy. Uwielbię Chrystusa Króla Polski. Modlitwą, którą wczoraj Bóg podyktował. Bo to jest mój główny cel mojego kapłaństwa. Intronizacja, tak Bóg to nakreślił. I dzieci, uwielbię Matkę Bożą, Królową Polski w niebo wziętą. Żebyście wiedzieli, jakie są moje główne sztandary tej bitwy. Jezus Chrystus, Król Polski i Królowa Polski w niebo wzięta. Modlitwy te uroczyście odczytam. Idziemy na procesję. Idziemy. Wrócimy z procesji. Ja się popatrzę na zegar i patrząc już teraz mogę spokojnie powiedzieć. O 5:00 gromadzimy się przy bramie, bo musimy obiad zjeść, etc., etc. Tam na górze zaśpiewacie mi 100 lat, posiłek będzie dopiero po mojej modlitwie. Zaczekaj na mnie, przebiorę się w zakrystii, pomodlę się, żeby później mnie nikt nie łapał, że ja księdzu życzeń nie składam, no ja wtedy stanę tam, każdy go ucałuję, rozumiecie? Żeby później kolejny punkt mógł iść, bo tak to mnie skupiecie, a oni wszyscy czekają na moje wytyczne, no bo trzeba podjąć decyzję. A decyzja to ogromny krzyż, rozumiecie? Więc ja sobie muszę mieć spokojny umysł, pójdzie cyk, cyk i pójdzie dalej. Później obiad, 20 minut przerwy, by do ubikacji iść, usiąść chwileczkę, o 5:00 przy bramie liczymy, kto jest zainteresowany kolejnymi punktami. Siadamy w auto, poproszę lektorów, tych, kto ma auto, zabierzemy ludzi, przejedziemy, będę dawał wytyczne. Najpierw pojedziemy, dzieci, na Nieszpory.
Później polecimy na ciasto, zjemy sobie ciasto, wypijemy sobie herbatę, polecimy znowu na majówkę, powie kazanie, a później polecimy na grilla, pieczone kury, takie dobroci różne i nacieszymy się dzieci sobą. O 20 rozpocznę powolutku lądowanie, ale jak będzie dobrze, to i do 8:30 siedzimy. Ja później powiem dzieci, goodbye winetu, ja się idę modlić. Jeszcze chcę podziękować paniom grupy różańcowej, bo to czynię, moi drodzy, co tydzień, bo to jest ogromna pomoc. Różaniec jest siłą przetrwania mnie i pustelni. Całuję wszystkie panie, wszystkich panów, którzy tu się modlą dzień i noc. Rafał Odorowski był odpowiedzialny, mama pomagała, Jolanta Odorowska z Wrocławia i Maria Nowak. Jeśli kogoś z was ciśnie bieda, a to tam mówię do seniorów, mam pędzel i mam dużo malowania płotu metalowego. Po prostu nie musisz na drabinkę wychodzić, ile dojdziesz, no to z radością mam pieniądze pańszczyźniane, szukam, ale mojego, czyli nie kogoś spoza formacji, kogoś mojego dam zarobić wedle zasad, jakie płacę tutaj, mając pieniądze pańszczyźniane, no bo trzeba mi pewne rzeczy poupiększać, więc szukam kogoś chętnego do pędzlowania, może i miesiąc malować u mnie, bo tych malowań jest dużo. Bo jak wspomniałem pan Rafałek, a on mi kiedyś malował, no to mi to przyszło teraz. Z niedzieli na poniedziałek modliła się Jolanta Filipek, Małgorzata Rudek, Maria Radzik i Robert Głębecki, Nowy Wiśnicz. Kraków był z poniedziałku na wtorek. Marysia Kasprzak, Halinka Świątek, Tomasz Szczupak i Maria Melen. Ruda Śląska była ze wtorku na środę. Pan Piotruś Drozd, Mariusz Marzec, Elita Marzec, Krystyna Radomska. To są takie grupy, które są tak wierne. Z środy na czwartek kolejna grupa superwierna, Jordanów, Bożena Solowska, Teodozja Pietras, Małgosia Medes. Z czwartku na piątek dzieci modliły się Halinka Świątek, Ilona Kowal, Kraków, Halina Kidoń, Lipnica Mała, Jan Jarosz, Bańska Wyżna. Bielsko-Biała modliła się z piątku na sobotę. Zosia Bielówka, Dorota Knapik, Stefania Paw, Aleksander Zątek. Z soboty na niedzielę były Skierniewice, Zosia Głowacka, Anna Mastelarz, Anna Piętkiewicz, Agnieszka Rojek i Anna Janicka. Pan Rafał przekazuje sznur, klucz pani Halince Świątek. Ona dowodzi w tym tygodniu grupą. Jest tu z nami nie Halinka Kidoń, to Halinka Kidoń z Lipnica Mała. Któraż to jest Halinka?
Aha, dobrze. I Helenka Górska, trąbki. No wczoraj to są takie nowe, niektóre są twarze, więc dzieci, Bóg zapłać. Na koniec widzę, że tu pani Agusia ma wykaz procesji z darami ofiarnymi. Z wielką radością lecę do was i dzieci odbieram i robimy wystawienie Sanctissimum i idziemy dalej.
Od Dywizji Warszawskiej Grupy Pani Marzeny dla księdza Piotra z okazji 40-lecia sakramentu kapłaństwa 40 róż, ciasto i dar serca, ofiara pieniężna. Od rycerki z Toronto orzeszki w miodzie. Od rycerki z Tarnowa kwiaty dla księdza Piotra z okazji 40-lecia kapłaństwa w darze wdzięczności. Od rodziny państwa Kwitowskich pamiątka z Synaju i kosz słodyczy. Od pierwszej Dywizji Śląskiej z okazji 40. rocznicy święceń kapłańskich kwiaty, 30-dniowa świeca i ofiara pieniężna. Z okazji 40-lecia kapłańska również od Dywizji Krakowskiej karta z życzeniami i prezent pieniężny. Od Jordanowianek soki domowej roboty i dodatek do emerytury. Dzięki, o Panie, składamy dzięki, o Wszechmogący nasz Królu w niebie. Dzięki, o Panie, składamy dzięki, o Wszechmogący nasz Królu w niebie. Dzięki, o Panie, składamy dzięki, o Wszechmogący nasz Królu w niebie. Dzięki, o Panie, składamy dzięki, o Wszechmogący nasz Królu w niebie. Dzięki, o Panie, składamy dzięki, o Wszechmogący nasz Królu w niebie. Dzięki, o Panie, składamy dzięki, o Wszechmogący nasz Królu w niebie. Dzięki, o Panie, składamy dzięki, o Wszechmogący nasz Królu w niebie.
Moi kochani, Bóg zapłać, przed obiadem wspólne 100 lat. Chcę się pocieszyć jednym szczególnym darem, co mi ukochany pan Jacek zrobił. Dzieci z pielgrzymki na Synaj, kamień na desce akacjowej, bo na desce akacjowej były przełamane tablice 10 przykazań. No to będzie bardzo blisko mnie, ja sobie to w eremie powieszę, albo u siebie w pokoju nad łóżkiem, bo tu jestem częściej. Więc wielkie dzięki za te wszystkie dary, waszą miłość. Wielki Bóg zapłać. Idę do Pana Jezusa, wystawiam Sanctissimum i dzieci ruszamy.